Franciszek wstał o świcie. Jego nastrój był ciemniejszy niż chmura. Musiał wstać tak wcześnie, była prawie noc, i zmusić się do pracy. Ale nie było co robić. Trzeba było to zrobić. Zwłaszcza że szefostwo obiecało mu podwójną zapłatę za nadgodziny. Pocałował śpiącą żonę Karolinę i ruszył w drogę. Franciszek pracuje jako grabarz. Oczywiście o takim zawodzie nie marzy się od dziecka, ale życie tak zarządziło, więc poszedł do pracy na cmentarzu. Z przystanku odebrał go służbowy autobus. Kierowca Justyn nie należał do gadatliwych i ponurych ludzi. Franciszek nie chciał z nim rozmawiać. Justyn wysadził go niedaleko miejsca, gdzie miał kopać i szybko odjechał. Mężczyzna ze wszystkich sił starał się wyrwać z półsnu i przygotować do pracy. Na niewielkiej działce znajdował się już jeden grób, ogrodzony prostym płotem, a trzeba było wykopać drugi. Miejsca brakowało. Tylko profesjonalny grabarz mógł sobie poradzić z taką niemal jubilerską robotą. Franciszek za takiego się uważał. Z ciekawości przyjrzał się grobowi. Było to stare cmentarzysko. czterdzieści trzy lata temu pochowano tu kobietę o imieniu Jolanta. Sądząc ze zdjęcia na pomniku, była bardzo piękna i zmarła w kwiecie wieku, mając czterdzieści pięć lat. Zmarła w roku moich narodzin. Jak można w to nie wierzyć? Wyrażenie śmierć rodzi życie, pomyślał. Franciszek poczuł się nieswojo. Nagle zrobiło mu się żal tej kobiety. Ciekawe, kto zostanie z nią pochowany. Może jej mąż, ale po co zgadywać przy fusach z kawy? Jutro będę kopał nowy grób, kiedy spuszczą do niego trumnę. Dowiem się. Czas mijał, a Franciszek wciąż nie wziął łopaty do ręki. Co to za dzień? Zamiast łopaty wyjął termos i nalał sobie herbaty. Prawie się poparzył, zakaszlał. Karolina nie oszczędziła naparu. Smak jest niezwykły. Znowu eksperymentował z ziołami. Wiedziałem, że będzie senny, więc dodałem mu coś na pocieszenie. Chyba było warto. Franciszek od razu się ożywił i zabrał do pracy. Ziemia była ciężka, sucha, dawno nie padało. Dobrze, że przyjechał wcześnie rano, przynajmniej nie musiał pracować w upale, powinien zdążyć przed gorącem. Mężczyzna kopał bez przerwy. W pewnym momencie postanowił zrobić sobie przerwę, ale jego stopa wpadła i utknęła. Próbował ją wyciągnąć, ale nie chciała wyjść. Franciszek zorientował się, że przez przypadek wpadł do starej trumny. To tyle, jeśli chodzi o profesjonalistę. Nic się na to nie poradzi. Praca grabarza utknęła w martwym punkcie. Najpierw musiał ostrożnie uwolnić nogę. Niestety trafiła ona prosto do trumny i utknęła między na wpół spróchniałymi deskami. Musiałem odkopać ziemię łopatą. Franciszek starał się robić wszystko ostrożnie, ale nie mógł ustać na nogach i wpadł prosto do trumny, łamiąc deski.
Mężczyzna nie jest bojaźliwy i nie będzie krzyczał, gdy zobaczy ludzkie szczątki. Należy bać się żywych, a nie umarłych. Spokojnie zaczął wydostawać się z trumny. Przez czterdzieści trzy lata z ciała nie pozostało nic, tylko kości i cudem ocalałe zdjęcie. Franciszek początkowo myślał, że może spadł kawałek deski, ale przyjrzał się bliżej i zobaczył, że to pożółkłe przez czas zdjęcie. Włożył je do kieszeni i pospieszył zakopać starą trumnę. Musiał się nieźle spocić, by zatuszować swoje niespodziewane wykopaliska. Skończywszy, mężczyzna usiadł przy stoliku przy sąsiednim grobie i ponownie wyjął termos z herbatą. Zrobię sobie małą przerwę i pójdę do domu. Na rano nie ma już żadnych zleceń, zdecydował Franciszek. I wtedy przypomniał sobie o zdjęciu. Wyjął je z kieszeni i zaczął oglądać. Na zdjęciu był uśmiechnięty młody mężczyzna w wieku około dwudziestu pięciu lat. Po kilku sekundach Franciszek poczuł się jak porażony prądem. Z zaskoczenia zakrztusił się herbatą i ledwo kaszlnął. A potem jeszcze raz spojrzał na zdjęcie i poczuł prawdziwe przerażenie. Nie, to niemożliwe, powiedział na głos i potrząsnął głową. Grabarz wziął kubek i powąchał herbatę. Czyżby żona dosypała mi czegoś do herbaty i mam halucynacje? Pomyślał Franciszek i uszczypnął się na wszelki wypadek. Wszystko wyglądało jak prawda, która tylko w strasznym śnie może się przyśnić. Zdjęcie, które od czterdziestu trzech lat leżało w trumnie, przedstawiało jego samego, tyle że w młodości. To były jego oczy, jego nos, jego usta, jego podbródek, a jego uśmiech był taki sam. Franciszek nic nie rozumiał i niemal co sekundę ocierał pot z czoła. Zupełnie przypadkiem odwrócił fotografię i oniemiał. Na odwrocie widniał napis. Niech tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty rok. Zaledwie kilka miesięcy wcześniej zmarła pochowana tu kobieta. Tu Franciszek wpadł w stupor. No przecież nie może być takich zbiegów okoliczności, nie. To on był na zdjęciu. Mężczyzna pamiętał nawet kiedy i z jakiej okazji zrobił zdjęcie. Ale co miał z tym wspólnego majowy tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty rok i stara trumna? Nie przychodziło mu do głowy żadne logiczne wytłumaczenie tego, co się stało. Czując, że mózg odmawia mu jasnego myślenia, Franciszek schował fotografię do kieszeni i poszedł do domu. Ale nawet w domu nie mógł znaleźć sobie miejsca. Franciszku, nie martw się, uspokajała go żona Karolina. Jutro jest pogrzeb człowieka, D L A, którego wykopałeś grób. Przyjdą krewni, bliscy, będą wiedzieć, kim jest ta kobieta, do której trumny wpadłeś. Może dzięki zdjęciu coś się wyjaśni? Tak, Karolino, masz rację.
Franciszek zgodził się, ale i tak spędził dzień w zmartwieniu i niepokoju. W nocy też nie zmrużył oka, a rano z trudem wyczekiwał godziny wyjścia z domu i udania się na przystanek autobusowy. Cmentarz nie był zatłoczony. Tylko kilka osób przyszło pożegnać zmarłą Hannę. Tak miała na imię starsza kobieta, której grób wykopał wczoraj Franciszek. Niedawno skończyła dziewięćdziesiąt lat. Po zakończeniu ceremonii pogrzebowej nie wytrzymał i podszedł do jednej z kobiet. Stojący nieopodal nazywali ją Pelagią. Co chwilę przykładała chusteczkę do oczu i ocierała łzy. Witam, jestem grabarzem i wykopałem ten grób. Wybacz moją ciekawość. Kim jest Hanna, kobieta pochowana wcześniej? Iwa była jej siostrą. Chciała mieć dużą rodzinę, ale nigdy nie wyszła za mąż. Za życia mieszkała z siostrą Jolantą w domu jej rodziców. A kiedy Jolanta nas opuściła, została sama. Widząc życzliwość w oczach kobiety, Franciszek postanowił kontynuować rozmowę. Powiedz mi, dlaczego Jolanta umarła tak wcześnie, w wieku czterdziestu pięciu lat? Z powodu choroby? Nie, nie z powodu choroby. Z ciężkim westchnieniem odpowiedziała kobieta. Jej syn Świętosław walczył w Afganistanie i niemal natychmiast zaginął. Oszalała z żalu. Była pewna, że syn dostał się do niewoli i nigdy nie wyjdzie z niej żywy. Próbowała go odnaleźć. Chciała nawet pojechać na wojnę, ale jej nie puścili. Jej serce nie wytrzymało tak wielkiego nieszczęścia i nagle zatrzymało się w jesienną noc. W oczach Pelagii zalśniły łzy, a chwilę później powiedziała cicho. Jolanta uwielbiała swojego syna. Urodziła go bez męża z przyjezdnego agronoma. Syn był dla niej wszystkim. Nie rozstawała się z jego fotografią aż do ostatniego dnia. Ostatnie zdjęcie zrobiła dzień przed wyjazdem na wojnę. Trzymała je cały czas w rękach, włożyła nawet do trumny. Franciszek stał ani żywy, ani martwy i wstrzymując oddech wsłuchiwał się w każde słowo Pelagii. On sam wychowywał się w sierocińcu, gdzie trafił jako niemowlę. Jego matka Alina zginęła w wypadku, a ojciec podobno zaginął. Gdy Franciszek słuchał Pelagii, serce ścisnęło mu się w piersi, a w gardle stanęła gula. A jeśli ten Świętosław, syn Jolanty, był jego ojcem? A może był do niego podobny, tak bardzo, że nawet pomylił go ze sobą. Ale dlaczego Jolanta nie wiedziała ani o synowej, ani o wnuku? Franciszek myślał gorączkowo, próbując poskładać do kupy swoje zagmatwane myśli. Nagle jego rozmyślania przerwała Pelagia. Ludzie mówią, że Świętosław, syn Jolanty, był widziany w tych stronach po jej śmierci. Przez krótki czas mieszkał w opuszczonym domu leśniczego, błąkając się po lesie jak zaraza. Nie komunikował się z nikim. Potem zniknął tak nagle, jak się pojawił. Ludzie nie gadają na darmo, nawet jeśli na wpół kłamią. Na te słowa Franciszkowi ugięły się nogi. A jeśli jego ojciec żyje i nic o nim nie wie? Ma teraz około siedemdziesięciu lat. Być może wciąż jest na tym świecie. Chcę go znaleźć. Chcę go znaleźć.
Mężczyzna postanowił stanowczo. On, jak wszystkie sieroty, marzył o rodzinie. Nawet jeśli nie stało się to w jego życiu w odpowiednim czasie, ale stanie się teraz. Za wszelką cenę. Zachęcony Franciszek leciał do domu jak na skrzydłach. W głowie wciąż przewijało mu się tylko jedno imię – Świętosław. Opowiedział żonie, co się stało. To brzmi niewiarygodnie, wiem, ale podobieństwo, Karolino, jest niesamowite. I czas. Wszystko się zgadza. Przez lata zastanawiałem się nad moimi rodzicami, nad moją przeszłością i teraz. Teraz mam to zdjęcie, to połączenie. Chciałabym szybko odnaleźć ojca. Ale jak? Franciszkowi nic nie przychodziło do głowy. Karolina, widząc niepokój męża, pomyślała rozsądnie i powiedziała: musimy się dowiedzieć, w jakiej jednostce wojskowej służył Świętosław, a fundusz emerytalny powinien mieć informacje o Afgańczykach. Karolina, jesteś mądrą dziewczyną. Zrobię to, to błogosławieństwo, że cię mam, powiedział z zachwytem Franciszek. Jej słowa były balsamem na jego strapioną duszę, przypomnieniem miłości i stabilności, którą razem zbudowali. Bardzo kochał swoją żonę, spokojną, łagodną, opiekuńczą. Nawet nagła żałoba, która spadła na nich dziesięć lat temu, nie przerwała tego pięknego związku. Będąc w ciąży, Karolina pechowo potknęła się i spadła ze schodów, tracąc dziecko. Od tamtej pory nie udało się ponownie zajść w ciążę. Para znalazła w sobie siłę, by się do tego przyzwyczaić i żyć del a siebie, dusza w duszę. Teraz Franciszek nie miał wątpliwości, że żona będzie go wspierać. I tak też się stało. Wspólnie pisali wnioski do wszystkich urzędów zajmujących się wojakami, którzy służyli w Afganistanie i z zapartym tchem czekali na odpowiedź. Pędzili po urzędach, próbując zebrać informacje o Świętosławie. W końcu, przez dziesiątki biurokratycznych przeszkód, poszukiwania zakończyły się sukcesem. Dowiedzieli się, że Świętosław rzeczywiście służył w Afganistanie w wydzielonym batalionie rozpoznawczym jako starszy radiotelegrafista, zwiadowca. Po jednej z bitew zaginął. Przez bardzo długi czas nie figurował ani jako żywy, ani jako martwy. I dopiero w dziesięć lat po zakończeniu wojny nazwisko Świętosława znalazło się w rejestrze weteranów walk. Ale to nie były dobre wieści. Franciszek miał niesamowitego pecha. Udało się zdobyć adres Świętosława. Mój Boże, czy mógł tak szybko odnaleźć ojca? Ale dlaczego? Dlaczego nie stało się to wcześniej? Kopał groby na tym cmentarzu setki razy, a los przywiódł go do ojca dopiero teraz, pomyślał Franciszek, pocierając drżącą dłonią przycisk dzwonka jednego z mieszkań w starej, pięciopiętrowej kamienicy. Był gotowy absolutnie na wszystko. Teraz otworzą się drzwi i powiem mu ojcze. A potem rzucę mu się na szyję, przytulę mocno i mocno i już zawsze będę u jego boku.
To mój własny człowiek. Franciszek nie wątpił w swoją decyzję, mimo że nigdy nie widział i nie znał swojego ojca. Nie czuł jego miłości, troski, męskiego wsparcia, które były mu bardzo potrzebne jako maleńkiemu chłopcu, który trafił w mury domu dziecka. Ale widok ojca rozpływał się z każdą sekundą. Nikt nie otwierał drzwi. Z całej siły walił w chropowatą powierzchnię drzwi. Nagle usłyszał za sobą zirytowany kobiecy głos. Czyś ty kompletnie oszalał, człowieku? Wynoś się stąd, bo wezwę policję. Franciszek obejrzał się i zobaczył młodą dziewczynę o ostrym zapachu perfum i z kolczykiem na środku nosa. Jej jasne, szkarłatne usta wykrzywiły się w grymasie na widok mężczyzny. Ale dlaczego stoisz jak słup, nie rozumiesz? To nie będzie miłe. Z tymi słowami dziewczyna wyjęła z torby telefon i zaczęła wybierać numer. Czekaj, krzyknął Franciszek. Naprawdę muszę się czegoś dowiedzieć. Świętosław musi mieszkać w tym mieszkaniu. Dziewczyna patrzyła osłupiała, jej oczy z oburzenia zmieniły się w dwa wielkie plosiwei. Co ty mówisz? Mój chłopak i ja mieszkamy w tym mieszkaniu od dziesięciu lat. Słuchaj, wujku, mam cię dość. Dziewczyna ponownie chwyciła za telefon. Chwileczkę. Powiedz mi, słyszałaś o Świętosławie? Może on tu kiedyś mieszkał? Franciszek nie wycofał się. Po kilku sekundach wahania dodał. Zapłacę za informację. Magiczne słowo pieniądze podziałało na pannę magicznie. Zmarszczyła brwi, najwyraźniej zastanawiając się, ile zażądać od tego wariata. Franciszek wyciągnął dziesięć dolarów. To za mało, daj mi dwadzieścia dolar. Panna ożywiła się. Gdy pieniądze trafiły w jej ręce, wyłożyła, co wiedziała. Matka miała przed laty piętnaście lat mężczyznę o nazwisku Świętnaście, potem go wyrzuciła. To wszystko? Wykrzyknął zaskoczony Franciszek. A co, nie podoba ci się? Ty się zapytaj matki, dlaczego odeszła od męża. A co to ma wspólnego ze mną? Przewidując kolejne pytanie, dziewczyna mamrotała. Dobrze, dam ci adres mojej mamy, ale ona pije od tygodnia. Myślę, że nic ci nie powie. Z tymi słowami wyjęła z torebki kawałek papieru i napisała na nim adres. Masz, tylko nie mów o mnie matce. Nie jestem w to zamieszana, rozumiesz? Franciszek w milczeniu skinął głową i szybko wybiegł przez wejście. Zakrztusił się nagłymi łzami. Jak to możliwe? Czy szczęście się ode mnie odwróciło? Jeszcze cię znajdę, ojcze! Krzyknął, płosząc staruszki siedzące na ławce na dziedzińcu. Ściskając w dłoniach kartkę papieru, mężczyzna skierował się pod wskazany adres. Ale dopiero teraz przygotował się do spotkania. Dowiedziawszy się od dziewczyny o zamiłowaniu matki do alkoholu, zaopatrzył się w półtoralitrową butelkę drogiej wódki. Alkoholik nigdy nie odmówi darmowego drinka. Drzwi Franciszka otworzyła przygnębiająco wyglądająca alkoholiczka, którą trudno było nazwać kobietą. Po prostu pijany mężczyzna.
Niebieska, opuchnięta, zapijaczona twarz. Oczy bez wyrazu, które zamieniły się w policzki z powodu ogromnych worków pod nimi. Brudne, rozczochrane włosy. Jakieś stare szmaty, kiedyś nazywane szlafrokiem, zwisały z jej wychudzonego ciała. Ledwo stała na nogach, próbując skupić wzrok na Franciszku. Ty jesteś Wera? Mężczyzna w końcu odważył się odezwać. No Wera, a ty kim jesteś i skąd się tu wzięłaś? Gaz sprawdzasz czy liczniki? Wymruczała piękna istota i z całej siły chuchnęła Franciszkowi w twarz. Nie, przyszłam z tobą porozmawiać. Co ty mnie z łóżka wyciągnąłeś, żeby mi takie bzdury z samego rana wciskać? Powiedziała z irytacją Wera. Może to pomoże ci się obudzić, powiedział spokojnym głosem Franciszek i wyciągnął upragnioną butelkę wódki. Wera, widząc alkohol, zakrztusił się własną śliną i natychmiast chwycił butelkę w dłonie, ściskając ją niczym wojenne trofeum. Czego ty ode mnie chcesz? Ciężko pracuję, nie widzę światła dziennego. Nic nie wiem. Wera przemówiła. Nie widzisz białego światła z powodu białej gorączki. Franciszek zamyślił się, ale powiedział na głos. Wera, wiem, że znasz Świętosława. Naprawdę muszę go znaleźć. Świętosława? Kiedy to było? Za cara. Wera zmarszczyła czoło, udając, że próbuje sobie przypomnieć. Trzeba było zapytać o moje przedszkole, z kim się tam przyjaźniłam. Nie bądź głupia, Wera. Świętosława pamiętasz bardzo dobrze. Twoja córka mieszka teraz w jego mieszkaniu. W następnej sekundzie alkoholiczkę poraził prąd. Zmieniła wyraz twarzy. Spojrzała gniewnie na Franciszka i krzyknęła. Kawałek wełny z marnej owcy. Ten Świętosław to był odmrożony człowiek. Jak oberwał na wojnie, to nic poza wojną nie pamiętał. Krzyczał jak wariat i pił jak wariat. To przez niego zacząłem pić. Zrujnowali mi całe życie. A byłem wtedy jeszcze młody, pracowałem jako zastępca głównego księgowego, nosiłem piękne garnitury, aż mnie wyrzucili za picie. I wyrzuciłeś za to Świętosława z jego własnego mieszkania? Franciszek zapytał, nie powstrzymując emocji. Co mi tam? Nie zakładaj mi sprawy karnej. Nie jestem taki głupi, na jakiego wyglądam. Sam mi dał mieszkanie, jak pił przez miesiąc. Mam akt notarialny. A kiedy się obudził, zabrał swoje rzeczy i wyszedł. Franciszek poczuł wewnętrzne drżenie. Zdał sobie sprawę, że traci grunt pod nogami. Wera była niewidzialną nicią, która miała łączyć go z ojcem, a teraz ta nić została bezpardonowo zerwana. Ale w duszy Franciszka żarzyła się jeszcze ostatnia nadzieja i zapytał: gdzie jest teraz Świętosław? Jak można go znaleźć? Czy ty mnie pytasz? Wera była zaskoczona. Skąd mam wiedzieć, gdzie jest diabeł? Żyje czy odszedł? Wyjechał prawie piętnaście lat temu i nigdy nie wrócił. A ty lepiej się stąd wynoś. Nie widzisz, że źle się czuję? Muszę natychmiast wziąć leki?
Wera spojrzała łapczywie na butelkę wódki i ruszyła do drzwi. No, no, ruszaj nogami. Franciszek nie znalazł nic do powiedzenia i wyszedł z mieszkania na chwiejnych nogach. Wszystko się w nim trzęsło i nie mógł się opanować. Nawet jego żona Karolina nie potrafiła przywołać jego myśli i uczuć do porządku. Franciszku, wypij ten środek uspokajający. Następnego dnia Franciszek obudził się z myślą, że nie podda się i będzie kontynuował poszukiwania ojca. Wewnętrzny głos podpowiadał mu, że Świętosław żyje. Przez rok razem z Karoliną odwiedzili dziesiątki domów opieki, szpitali, domów dziecka, szukali adresów w internecie. Nie pomijali wysypisk śmieci i innych ulubionych miejsc bezdomnych i ludzi, którzy stoczyli się na dno. Ale odpowiedź wszędzie była taka sama. Nie mamy czegoś takiego. Nie. Nie wiemy, nie widzieliśmy. Karolina, nie mogąc dłużej obserwować wielkiego zdenerwowania i psychicznego zamętu męża, odważyła się w końcu zasugerować. Franciszku, może nie rozpamiętujmy dłużej przeszłości. Odnalezienie ojca nie jest naszym przeznaczeniem. Po prostu pamiętajmy o nim zawsze. Dbajmy o grób jego matki Jolanty. Ona nie jest ci obca. Franciszek serdecznie zgodził się z żoną. Pracując na cmentarzu, codziennie odwiedzał grób Jolanty i jej siostry Hany. Traktował je ze szczególną uwagą i czcią. Dzięki troskliwym dłoniom Karoliny grób wyglądał na zadbany i wydawało się, że osoby, które zmarły w nim w innym, nieziemskim życiu, również zostały ogrzane miłością i troską. Para często modliła się w miejscowym kościele i zapalała znicze za osoby, które z dnia na dzień stały się im bliskie. To sobotnie popołudnie było ponure i nie wróżyło nic dobrego, ale nie dla Franciszka i Karoliny. To były urodziny Jolanty, matki Świętosława. Mimo niekończącego się deszczu postanowili odwiedzić grób. Z daleka uwagę Franciszka przykuła męska sylwetka pochylająca się nad pomnikiem. Ogarnęło go uczucie niewytłumaczalnego niepokoju i niepohamowanej radości, która miała wybuchnąć jednocześnie. Franciszek, nie czując nóg, podbiegł do grobu, a mężczyzna nagle odwrócił wzrok. Pomarszczona twarz o wyblakłych oczach ugodziła Franciszka w serce. W jego głowie jakby błysnęła błyskawica. To jest Świętosław, mój ojciec. Kim jesteś? Zapytał starszy mężczyzna. Jego głos był zachrypniętym szeptem, w którym słychać było lata samotności. Franciszkowi zatrzęsły się ręce i złapał oddech. Nie zdążył od razu krzyknąć, jak wcześniej chciał zrobić ojciec, i rzucić mu się na szyję. Wypowiedział tylko kilka słów. Mam na imię Franciszek, a ty Świętosław. Myślę, że możemy być spokrewnieni. W oczach mężczyzny błysnęły emocje, jakby odżyło odległe wspomnienie. Franciszek zawahał się, po czym wyciągnął starą fotografię i podał ją Świętosławowi. Starszy mężczyzna przejechał drżącymi dłońmi po brzegach fotografii i jego wzrok zatrzymał się na młodym mężczyźnie na zdjęciu.
To ja! Wykrzyknął Świętosław. W jego głosie słychać było zmieszanie i ból. I wyglądasz tak bardzo jak ja. Mężczyzna wyciągnął drżącą dłoń do ramienia Franciszka. Dotyk był jednocześnie niepewny i głęboki, milczący, potwierdzający uczucia, których słowa nie są w stanie wyrazić. Jesteś moim synem, szepnął Świętosław. Jego głos drżał z podziwu. Franciszek zamarł. Objawienie uderzyło w niego jak grom. Przestrzeń zdawała się zamykać wokół obu mężczyzn i w jednej chwili dawna tajemnica została ujawniona. Świętosław powiedział mu, że został ciężko ranny, w wyniku czego doznał amnezji. Jego wspomnienia rozsypały się jak odłamki szkła, pozostawiając w jego głowie puste płótno. Obudził się w namiocie medycznym, zdezorientowany i zdezorientowany, otoczony echami przeszłości, której nie mógł już zrozumieć. To właśnie ta utrata pamięci nieświadomie spowodowała rozpad jego relacji ze światem rzeczywistym. Nie pamiętał Jolanty, matki, która wychowała go z miłością i troską. Nie pamiętał Aliny, dziewczyny, z którą chciał założyć rodzinę. A co najtragiczniejsze, nie rozpoznał syna, którego Alina urodziła, gdy był na wojnie. Świętosław przeżywał ogromny żal, gdy chciał zacząć żyć na nowo. Nie mógł znaleźć zawodu, który by mu odpowiadał. Miał głęboką traumę po związku z Werą. Stracił mieszkanie. Wiele z tego było jego własną winą. Świętosław nie pamiętał swojego poprzedniego życia, ale jakimś instynktem, jakimś podświadomym uczuciem ciągnęło go do tego miejsca i do tego grobu. Kiedy tu przyszedł, jego serce bolało i wiedział na pewno, że nie bez powodu. Mężczyzna powiedział, że stał się bezdomny po tym, jak stracił mieszkanie po nieudanym życiu miłosnym. W ostatnich latach błąkał się po okolicy jak niedźwiedź, żyjąc jako pustelnik w odległych wioskach. Franciszek nie próbował już powstrzymywać łez i szlochał. Karolina, która przyszła na grób, pospieszyła mężowi z pomocą i powiedziała: Świętosław, chodź i zamieszkaj z nami. Mężczyzna spojrzał zdezorientowany na Karolinę, potem na Franciszka. Ojcze, chodźmy do domu. Franciszek powiedział cicho i wyciągnął rękę. Drżące palce Świętosława uspokoiły się w dłoni syna. Zrozumiał, że odnalazł nowe życie z bliskimi mu ludźmi.